W tę świąteczną podróż w poszukiwaniu pierwszej gwiazdki po Muzeum Wsi Mazowieckiej w Sierpcu zabiorą nas dzisiaj Lea i Kacper. Ta sympatyczna para dzieci pozna tradycje i zwyczaje związane ze świętami Bożego Narodzenia. Wystąpi również w wyjątkowym przedstawieniu.
Wow, co to za miejsce?
Wow, ale tu jest pięknie.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Gdzie my jesteśmy? Co to jest za dom?
Jesteśmy w chałupie, bo nazywaliśmy tak takie obiekty. Jest to chałupa z końca dziewiętnastego wieku, średnio zamożnych gospodarzy i izba, w której się znajdujemy, jest tak zwana izba czarna, czyli izba codziennego użytku, czyli cały dzień praktycznie tu właściciele przebywali w tej izbie, przygotowując również właśnie Wigilię.
A dlaczego to jest taki metalowy przedmiot? O co z nim chodziło?
To jest lemierz, czyli część od pługa. A dlaczego leży? Dawniej wierzono w to, że taki lemierz będzie chronił pola, sady, ogródki od interwencji niefajnej kreta.
A dlaczego tu jest siano?
Wiesz co, to jest na pamiątkę tego, że Pan Jezus urodził się w stajence na sianku i zawsze wczas, podczas Wigilii kładziono sianko pod obrusem. Po wieczerzy wigilijnej był taki zwyczaj, że wyciągano sianko i dziewczyna, jeżeli wyciągnęła zielone ździebełko sianka, rychło wyszła za mąż i miała szczęście. Dziewczyna, która wyciągnęła żółte już takie sianko, no jeszcze musiała na zamąż pójście po troszkę poczekać.
A ten łańcuch to dlaczego jest dookoła tego stołu?
Wierzono w to, że okręcony łańcuch wokół stołu bądź ławy, tak jak w tym wypadku, będzie chleb trzymał się domu. Będzie dostatek, bogactwo. Takie były wierzenia, wierzenia w tamtych czasach.
No a ten obrus to dlaczego tutaj jest?
No bo na obrusie spożywano Wigilię, prawda? Przykrywano, a odkrywano już po Wigilii. Widzicie tutaj również pewne elementy, koraliki, orzeszki, yy, kokardki, bo również to było taki element jakby prezentów. Spod obrusa wyciągało się takie elementy w rodzaju właśnie takich małych prezencików.
Czy to jest choinka?
No niestety choinki tu jeszcze nie ma. To, co widzicie, to nie jest jeszcze choinka, to jest chochoł. Chochoł, który był przyozdabiany takimi ozdobami z opłatka zwanymi światy. Chochoł wnosiło się w dzień Wigilii na tą okoliczność, żeby w gospodarstwie dobrze się darzyło, było dobre plony, dobry urodzaj w ogrodach, w sadach i w szczególności na polu. Więc tak wnoszono chochoł, który właśnie stał w centralnym miejscu w izbie, w której była Wigilia.
No a gdzie są prezenty?
No, to są właśnie prezenty. Nie było takich typowych prezentów, jak dziś jesteśmy przyzwyczajeni. To są właśnie małe prezenciki, takie delikatne, którymi dzieci się musiały zadowolić po prostu. Były zupełnie inne czasy. Jak uważacie, fajniejsze teraz czy w tamtych czasach?
Nie no, fajniejsze chyba teraz.
Też tak się zgadzam, ale wtedy też było fajnie i miło i uroczyście przede wszystkim.
Kochani, dziś będziemy robić ozdoby choinkowe. Znajdujemy się w chacie z lat trzydziestych dwudziestego wieku. Dlatego to wnętrze, gdzie teraz jesteśmy, różni się od tego wnętrza, gdzie byliście w chacie jeszcze całkiem niedawno, prawda? Rozejrzyjcie się, powiedzcie, co tu się pojawiło.
Choinka.
Jest choinka, tak, ponieważ to są lata trzydzieste i w tym czasie właśnie zaczęły pojawiać się w chatach chłopskich choinki. Zobaczcie, jakie przepiękne ozdoby są na niej, bo kiedyś musicie wiedzieć, że zawieszało się jabłuszka, orzechy, jak były jakieś pierniczki, to również się je wieszało na choinkę, ale też dużo ozdób kobiety robiły same. Dzieci oczywiście pomagały, bo najbardziej kto, jak myślicie, cieszył się z choinki w domu?
Dzieci.
Oczywiście jest przepiękna, kolorowa, prawda? Jest symbolem szczęścia, witalności, jest wiecznie zielona, pięknie pachnie, tak? Zobaczcie, kobiety robiły na przykład takie aniołki. I my dziś takiego aniołka spróbujemy zrobić. Proszę bardzo, wytnijcie taki właśnie sobie tutaj kształt naszego aniołka, dobrze? Mamy tutaj gotowe główki aniołków. Kobiety kiedyś jeździły na jarmark i przywoziły już gotowe główki. Można je było wyciąć i właśnie przykleić do naszego aniołka. Aniołek był zakładany na czubek choinki, bo on przede wszystkim zwiastował narodziny Chrystusa, ale też anioł jest naszym aniołem stróżem, prawda?
Tak.
Dlatego był bardzo ważny, bardzo ważnym elementem na choince.
Dzieci robiły czasem łańcuchy ze słomy. I te łańcuchy też symbolizowały tą więź rodzinną. Tak jak połączony jest łańcuch, tak właśnie blisko w miłości żyła rodzina. Chciałam Wam pokazać jeszcze takie bombki. To są bombki pomponowe i bardzo dużo czasu trzeba było poświęcić na to, żeby taką bombkę zrobić, ponieważ najpierw trzeba było wyciąć kilkadziesiąt kółek, później pięknie je ponacinać i poskręcać, więc to bardzo dużo czasu zajmowało. Następnie przewiązywało się nitką, ściskało bardzo mocno i w ten sposób powstał taki piękny właśnie pompon. Stąd ta nazwa tej bombki, tak? Czasem zakładało się na czubek choinki gwiazdę i ta gwiazda też była symbolem gwiazdy betlejemskiej, przyświecała, prawda, tą stajenkę, gdzie Chrystus się narodził, ale później było też tak, że ludzie siadali do wieczerzy dopiero wtedy, jak właśnie pierwsza gwiazda pojawiła się na niebie.
Widzieliśmy w innych izbach y, choinki, które nie stały na ziemi, tylko od sufitu były podwieszone.
Tak, macie rację, kochani. Zazwyczaj podwieszało się choinki w takich izbach, które były małe. Zobaczcie, rozejrzyjcie się, mamy tu dużo mebli, prawda? Stoją łóżka, różny sprzęt, więc w tych izbach małych u tych biedniejszych gospodarzy było ciasno. Dlatego podwieszano choinkę przy suficie, bo nie zajmowała ona miejsca, a wyglądała przepięknie i cieszyła, prawda? Oko dzieci, ale również dorosłych. No dobrze, kochani, widzę, że macie wycięte głowy. Zobaczcie, te elementy to są żabociki, żaboty. Musimy w taki sposób przymarszczyć troszkę żabocik i taki żabocik przyklejamy w tym miejscu, tak? Gdzie jest szyja, żeby pięknie ozdobić jego szyję, tak? Spróbujcie. A na to nakleimy głowę anioła. Kochani, zobaczcie, jakie przepiękne anioły zrobiliście, prawda? Są piękne i na pewno będą pięknie ozdabiać waszą choinkę w domu.
Zapraszam, zapraszam. Kochani, ja właśnie przygotowuję wieczerzę wigilijną. A czy wy jesteście głodni?
O, to do... Tak, bardzo.
Tak, bardzo.
To zapraszam was na wieczerzę wigilijną. A jak myślicie, jak dawniej wyglądała taka wigilia? Ile mogło być potraw na stole wigilijnym?
Sześć?
Bardzo dobrze. Muszę wam powiedzieć, że u biednych gospodarzy dawniej Wigilia była zawsze w kuchni, przy ławie wąskiej. Gospodyni przykryła białym obrusem, pod obrus położyła cienką warstwę siana i dopiero stawiała potrawy wigilijne, właśnie pięć, sześć, nie więcej, w glinianej misce i każdy domownik dostał drewnianą łyżkę i tak wyglądała wieczerza wigilijna. Ale u bogatszych gospodarzy tych potraw było więcej, było nawet siedem, dziewięć. Ważne było, żeby tych potraw była liczba nieparzysta, bo wtedy mówiło się, że będą dobre plony w przyszłym roku.
A jakie były w ogóle potrawy?
Zupa z suszu, czyli z suszonych owoców, śliwek, gruszek, jabłek, z kluskami rwakami. To były takie grube kluski z mąki żytniej, rwane ręcznie, stąd nazwa rwaki, polewane właśnie zupą owocową. Na pewno była zupa grzybowa na kwasie z kapusty kiszonej. Na pewno było barszcz, był barszcz czerwony z uszkami, też na kwasie z kapusty kiszonej. Była też kapusta z grzybami, były też pierogi lepione z kapustą i grzybami, były ryby smażone, śledzie. Śledzie troszeczkę inaczej zrobione. Na pewno były to śledzie prawdziwe, z mleczem i z tego mlecza rozcierano go z odrobiną octu, cukru, wody i śmietany. I to była taka zupa śledziowa. A na deser muszę Wam powiedzieć, że były placki, sodziaki albo pampuchy. Sodziaki smażone na sodzie, pampuchy na drożdżach, przepyszne. Ja pamiętam to ze swojego dzieciństwa, bardzo mi smakowały. Wieczorem zaś po wieczerzy wigilijnej rodzina też jadła orzechy, jabłka czy pierniki.
W którym momencie rodzina siadała do stołu wig- wigilijnego?
Do Wigilii rodzina zasiadała po zachodzie słońca. Dzieci często wyglądały pierwszej gwiazdki. Stawały przy oknie, często z takim nosem przyklejonym do szyby i uważnie skupione wyglądały, czy już widać pierwszą gwiazdkę. Mówiło się też często, że o zmroku. Wtedy, kiedy zrobiło się już ciemno, panował zmrok, rodzina zaczynała wieczerzę wigilijną.
A czy wiecie, co to jest?
Opłatek.
Tak, właśnie od opłatka rozpoczynała się wieczerza wigilijna. Opłatek na talerzyku na sianku brał zawsze do ręki gospodarz albo ktoś ze starszych członków rodziny, łamał, dawał każdemu domownikowi kawałek opłatka i mówił jedno zdanie. Daj Boże, abyśmy doczekali za rok w zdrowiu. I dopiero po podzieleniu się opłatkiem rodzina zasiadała do wieczerzy wigilijnej.
O, słychać jakieś dźwięki.
O, pewnie idą kolędnicy.
Chodźmy ich przywitać.
Bierzcie się, bracia, razem z wieczora. Pójdziemy wszyscy do tego dwora.
Kim jesteście? Co robicie?
My jesteśmy kolędnikami z zespołu Dzieci Płocka. Chodzimy po gospodach.
A gdzie idziecie? Gdzie zmierzacie?
No i idziemy teraz do kościoła na koncert.
A możemy pójść z wami?
Pewnie. Trzymaj.
Dzięki.
Zbierzcie się, bracia, razem z wieczora. Pójdziemy wszyscy do tego dwora. Pójdźcie duzi, pójdźcie mali, żeby nam co więcej dali. Hej, kolenda, kolenda. Hej się zejdziemy, hej się zbierzemy, to wszystkim ludziom śpiewać będziemy. Jeśli tu jeśli wielka rodzineczka, z wysoka świeci nasza gwiazdeczka. Jeśli tu jeśli wielka rodzineczka, z wysoka świeci nasza gwiazdeczka.
Gwiazdka w górze już świeci, a dziś radość dla dzieci. Oj, uciechy to będzie przy tej naszej kolędzie.
Stary rok odchodzi, a wyraźnym krokiem idziemy tu do was razem z nowym rokiem. Wesoło śpiewamy, życzenia składamy. Hej, kolenda, kolenda. Wesoło śpiewamy, życzenia składamy. Hej, kolenda, kolenda. Z wesołą piosenką, muzyką i tańcem idą rozśpiewani mali przebierańce. Wesoło śpiewamy, życzenia składamy. Hej, kolenda, kolenda. Wesoło śpiewamy, życzenia składamy. Hej, kolenda, kolenda.
Na szczęście, na zdrowie, na ten nowy rok, żeby wam się mnożyło we dworze i w komorze, na kołeczku i w woreczku, w każdym kątku po dziesiątku, żeby zawsze pełno było w stodole i na stole.
My też pastuszkowie, jak wielcy królowie, na wozie, na wozie. Jedziemy z kapelą, niech nas rozweselą na mrozie, na mrozie. Graj, mówi Jezu, matku swoje, oj zagra. I no was nastroje i smyczek, i smyczek. Graj, mówi Jezu, matku swoje, oj zagra. I no was nastroje i smyczek, i smyczek.
Po zawiei, po śnieżycy, białą rosą od Tatr. Wędrujemy kolędnicy, rozśpiewani w cały świat. Idziem wsiami, zagonami, gdzie nam każdy sercem rad. Cała Polska śpiewa z nami, każda chatka, każdy sad.
Kaczka psa, dziadki ma, siedzi sobie na kamieniu, trzyma dudki na ramieniu, kwa, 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 pięknie gra. Kwa, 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 pięknie gra. Gęsiorek, jeziorek, na bębenku wygrywają, a na pieśnie wychwalają. Gę, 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 gęgają. Gę, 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 gęgają. Skowronek, jak dzwonek, gdy do nieba się unosi, o będę pięknie prosi, ćwir, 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 tak prosi. Ćwir, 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 tak prosi. Hej, mój Jezusku mały, a cóż ci się stało? Hej, że z nieba na ziemię przyjść ci się zechciało. Hej, tu cię bida czeka, żadna to robota. Hej, w niebie byś się bawił gwiazdkami ze złota. Hej, pocieszże się Jezu, że choć bida wszędzie. Hej, prześlij w naszym gronie, dobrze z nami będzie. Hej, nie zwlekaj Jezusku, zabieraj się z nami. Hej, będziesz nad naszymi gazdował sercami. Gdzie turoń chodzi, tam się żytko
Narodził. Gdzie jego stopy, tam gęste snopy. Gdzie zwróci rogi, tam staną stogi. Pszenica jak ja, jęczmień jak wypień, szósta tarka jak wypień, na ten nowy dzień.
Hop! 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 Raz! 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 Hop! Raz! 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 Raz!
Bóg się rodzi, moc truchleje, chodźcie z nami serca wznieść. Przez śnieżycę, przez zawieje przynieśliśmy dobrą wieść. Dobrej woli pokój w świecie, dobrą wolę Bóg nam dał. Podnieś rękę, Boże Dziecię, pobłogosław polski kraj. Po niebie biegną gwiazdki, migają na zakrętach i niosą ludziom radość i miłość białe święta. W radosny rytm kolendy biegnijmy do stajenki, na chwałę zaśpiewajmy Jezusa i Panienki.
Dzieciątko niesie miłość i dobroć jak opłatek, przemienia troski w radość i sople lodu kwiaty. Maleńkie, ciche dziecię, a pożar serc wznieciło, by nowe tysiąclecie dla wszystkich lepsze było, dla wszystkich lepsze było.
Na niebie gasną gwiazdki i nowy dzień się budzi. Na ziemię zszedł chęć z nieba ukochać wszystkich ludzi. Otwórzmy przed nim serca, uczcijmy go pieśniami, uchylmy drzwi do domu, niech mieszka razem z nami.
Dzieciątko niesie miłość i dobroć jak opłatek, przemienia troski w radość i sople lodu kwiaty. Maleńkie, ciche dziecię, a pożar serc wznieciło, by nowe tysiąclecie
Dla wszystkich lepsze było, dla wszystkich lepsze było.
Prowadź nas, gwiazdo, ku lepszej przyszłości, byśmy żyli w zgodzie, w pokoju, jedności. Niechaj polska chata nas dziś wszystkich zbrata. Hej, kolenda, kolenda.
Wiwat, wiwat, już idziemy za kolędę, dziękujemy, zdrowia, szczęścia wam życzymy z Nowym Rokiem. Wiwat, wiwat, już idziemy za kolędę, dziękujemy, zdrowia, szczęścia wam życzymy z Nowym
Kacper, patrz, jest pierwsza gwiazdka.
Wiedziałem, wiedziałem, że ją znajdziemy.
Jest piękna, świeci jasnym blaskiem.
To już ten magiczny czas Bożego Narodzenia. Niech nasze serca przepełni miłość, radość i szczęście.
Wesołych świąt!
Wesołych świąt!